Przeżywają ogromny szok. Jak to?
Ale panie ministrze, ale nie.
Naprawdę?
Panie ministrze, no, ale niech pan sobie, ale niech pan sobie nie robi, niech pan sobie, niech pan sobie nie robi żartów.
Byli jacyś ambasadorzy? Przecież Duda blokował wszystko, absolutnie. No tak mówiliście przez ostatnie dwa lata, no.
Nie chcę pana, panie ministrze, nie chcę pana martwić, ale jak pan mówi do ekranu, to pan nie usłyszy stamtąd odpowiedzi.
Na ostatniej...
Nie, nie wiem, czy pan wie, że tak działa telewizja, że w jedną stronę tylko jest komunikat.
Ale myślę, że ludzie naprawdę bardzo...
Wolałbym, żeby sądził mnie ktoś, komu bliższe są standardy cywilizacji łacińskiej. Jeżeli do pana sędziego lewackie, klimatystyczne fantasmagorie.
Takie bardzo dobre projekty pochodzące z klubu Prawo i Sprawiedliwość bądź pana prezydenta doktora Karola Nawrockiego są mrożone w zamrażarce marszałka Czarzastego.
Dzisiejszy odcinek to prawdziwy koncert intelektualnych fajerwerków mafii PiS, a raczej kapiszonów. Trzy tematy, każdy pięknie pokazujący, że partia, która przez lata udawała jedynych patriotów i zbawców ojczyzny, dziś produkuje już tylko i wyłącznie memy. Na początek Marcin Przydacz, który na antenie telewizji T V N dwadzieścia cztery usiłował prowadzić dialog z widzami poprzez patrzenie w kamerę i mówienie do odbiorników. Tak jakby zapomniał, że telewizja nie działa jak telefon na głośno mówiącym. Do tego usiłował wmówić widzom nową wersję historii o haniebnej rezydenturze Dudy. Również dzisiaj Mariusz Gosek, który znów grzmi o zamrażarce Czarzastego, ale dziwnym trafem nie wspomina, że projekty PiSu są odkładane, bo są po prostu niebezpieczne, szkodliwe albo skrajnie niepoważne. No i na koniec Grzegorz Braun, naczelny neonaziol czwartej R P, który podczas swojej rozprawy postanowił przedstawić wniosek tak absurdalny, że nawet Monty Python miałby problem, by to przebić. Uwaga, chciał zostać sędzią we własnej sprawie, bo według niego każdy niezależny sąd to oczywiście lewactwo albo synonim rymujący się z eurokołchozem. Adam Bysiek, dzień dobry, witam Państwa gorąco w poniedziałek i zapraszam na drugie dziś wydanie, uprzedzam bulwersujące, podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Na początek, jak zwykle, moja gorąca prośba, moja i całej naszej ekipy, która pracuje przy tym programie, o to, by kliknąć łapkę w górę. Nasza wielka prośba. Także zachęcam Państwa do pisania komentarzy. Państwa zaangażowanie pod każdym programem naprawdę realnie przekłada się na to, że jesteśmy plasowani wyżej i docieramy z informacjami o łajdactwie PiS do nowej widowni. Przy okazji zapraszam na checkpress kropka p l, to nasz portal informacyjny. I oczywiście odsyłam Państwa na antyprawak kropka p l, gdzie robiąc zakupy na przykład dowolnych książek czy gadżetów spod naszego pióra, bo to nasz sklep, mogą Państwo realnie dorzucić swoją cegiełkę do rozwoju naszego obywatelskiego, choć medialnego projektu. Tymczasem, szanowni Państwo, Marcin Przydacz. No, nie trzeba tłumaczyć, że jest to były wiceminister i wierny rycerz Pałacu Rezydenckiego. Wystąpił na antenie telewizji T V N dwadzieścia cztery i zaliczył popis, który myślę, że spokojnie przejdzie do historii polskiej telewizji. Otóż Przydacz usiłował rozmawiać z widzami, ale nie, nie odpowiadać na pytania prowadzącego, tylko rozmawiać z widzami przez teleodbiornik. Jakby zakładał, że widz po drugiej stronie ekranu po prostu mu odkrzyknie: jasne, Marcin, masz rację, przecież Duda to wzór niezależności, zero partyjniactwa. No i to wszystko było na żywo, a więc nie da się tego zapomnieć. Prowadzący spokojnie, profesjonalnie uświadomił Marcinowi, że telewizja nie jest komunikatorem głosowym. No ale Marcin dalej swoje usiłował opowiadać bajkę, że rezydent Duda był koncyliacyjny. Był, szanowni państwo, w jego opinii niezależny. No i oczywiście wcale nie wetował ustaw PiSu. No i tu zaczęła się prawdziwa żenada, ponieważ każdy, kto żył w Polsce w latach dwa tysiące piętnastym dwudziestym trzecim, doskonale wie, że rezydent Duda miał jeden najbardziej znany pseudonim. Był to Długopis.
Przez ostatnie prawie dwa lata ten rząd nie potrafi się z żadnym prezydentem dogadać.
O nie, w sprawie, w sprawie ambasadorów z Andrzejem Dudą doskonale pan wie.
Ja, ja pan... Naprawdę? Tak?
No, no były, były, byli ambasadorowie, których Andrzej Duda...
To myślę, że teraz e, widzowie T V N-u przeżywają ogromny szok. Jak to?
Ale panie ministrze, ale nie.
Naprawdę?
Panie ministrze, no, ale niech pan sobie...
Byli jacyś ambasadorowie? Przecież Duda blokował wszystko, absolutnie.
Ale niech pan sobie nie robi, niech pan sobie, niech pan sobie nie robi żartów.
No tak mówiliście przez ostatnie dwa lata, no.
No choćby Jacek, choćby, choćby Jacek Najder w Brukseli.
No nie żartów, no.
To jest, to jest nominacja ambasadorska, pod którą się podpisał Andrzej Duda.
Dobrze, to zapytamy widzów T V N-u. Ile, szanowni państwo, jak myślicie, ile e, nominacji podpisał Andrzej Duda? Bo jestem przekonany, że z, i z tej telewizji, i z jednej ma, macie ciągle informacje, że prawie wszystko blokował, może jedną, może dwie. A otóż na ostatniej...
Nie chcę pana, panie ministrze, nie chcę pana martwić, ale jak pan mówi do ekranu, to pan nie usłyszy stamtąd odpowiedzi. Nie, nie wiem, czy pan wie, że tak działa telewizja, że w jedną stronę tylko jest komunikat.
Ale myślę, że ludzie... Naprawdę bardzo panu dziękuję. To było naprawdę wyjątkowo błyskotliwe.
Także może pan czekać na, no właśnie, wyjątkowo błyskotliwe też było zwrócenie się do widzów.
Myślę, myślę, że lu-, myślę, że lu-, a pan się nie zwraca nigdy do widzów?
No, w taki sposób jak pan to nie. Nie oczekuję odpowiedzi w każdym razie.
Pan ma większe doświadczenie w mediach. Ja tutaj jednak rzeczywiście krócej pracuję.
Tak. No wobec, wobec czego Andrzej Duda jakieś nominacje podpisywał, Karol Nawrocki nie podpisał ani jednej.
I co? I tak żeście go od, od czci i wiary odsądzali za brak, za brak podpisu.
Zaczyna mnie pan bawić teraz. Co oczywiście, co oczywiście przyjemne rozbawienie jest, poranne rozbawienie jest rzeczą przyjemną.
Ja się tutaj bardzo dobrze bawię z
To wystąpienie Przydacza, drodzy Państwo, jest pięknym przykładem tego, jak PiS usiłuje przepisywać historię lub ewentualnie nadpisywać ją swoją propagandą. Zasada jest banalnie prosta. Im mniej pamiętasz, tym łatwiej uwierzysz. A jak pamiętasz, to PiS spróbuje wmówić ci, że pamiętasz źle, czyli że po prostu nie pamiętasz. Klasyczny zabieg tej szajki oszustów i prymitywnych złodziei. Ile ustaw rezydent zawetował przez osiem lat? Dokładnie trzy, a podpisał kilkaset, z tym, że prawie wszystkie strategiczne dla PiSu, Zmiany no, podpisywał od ręki, od ustaw sądowych niszczących praworządność poprzez telewizyjne, oddające telewizję polską w łapska Bandziora Kurskiego, po te, które demolowały również kontrolę nad konstytucją. Daleko by szukać, widzę słynne nocne powołanie neonów do Trybunału Niekonstytucyjnego. No a dzisiaj Przydacz wychodzi i mówi, że prezydent był koncyliacyjny i nie podpisywał wszystkiego. Tak, to jest tak jakby stwierdzić, że deszcz nie jest wodą. To jest nie tylko propaganda, to jest również taka ostentacyjna obraza dla inteligencji nawet przeciętnego widza. I dlatego tak mnie po prostu personalnie bawi ta scena, w której Przydacz patrzy w kamerę i próbuje przemówić do telewizorów. Bo jest to trochę taki, nawet bardzo więcej niż trochę symbol PiSu. Oni żyją w jakimś świecie, gdzie wystarczy mówić do szkiełka czy patrzeć w lampkę, by myśleć, że zmienia się rzeczywistość. De facto ją rujnując, a przy okazji rujnując i równolegle swoją reputację. Jak Państwo oceniacie intelektualny przewód myślowy Przydacza? Zachęcam do komentowania. Temat numer dwa. Dzisiaj to Mariusz Gosek. Tłudicz, olimpijczyk, jak zwał, tak zwał. Jedno jest pewne, że jest niekwestionowanym kolejnym gwiazdorem prawej strony. No, postanowił ogłosić, że Czarzasty mrozi projekty PiSu. No tak, mrozi. I co w tym dziwnego? Jakby, nie wiem, chodziło o jakieś pierogi w zamrażarniku. A on sam prezentuje to jak jakiś największy skandal od czasów Okrągłego Stołu. Czy Gosek nie dodaje jednej bardzo drobnej rzeczy, ale jednak bardzo istotnej w tym kontekście, że owszem, Sejm nie zajmuje się tymi projektami, bo są one skrajnie szkodliwe, nielogiczne albo napisane na kolanie. No ale Gosek żyje chyba w jakiejś innej rzeczywistości, być może w jakimś innym uniwersum, w którym Sejm ma obowiązek przerabiać każdy bubel prawny, który PiS wydusi z siebie w formie ustawy.
czerwona zamrażarka kropka p l. Wejdźcie na stronę i sprawdźcie, jakie bardzo dobre projekty pochodzące z klubu Prawo i Sprawiedliwość bądź pana prezydenta doktora Karola Nawrockiego są mrożone w zamrażarce marszałka Czarzastego. O, bardzo ciężko się to mówi, marszałka Czarzastego, który działa wspólnie z Donaldem Tuskiem. Zobaczcie, jakie bardzo dobre rozwiązania dla Polek i Polaków są blokowane. To między innymi dobrowolny ZUS, ale wszystkie te mrożone projekty znajdziecie na stronie.
Oczywiście diagnoza jest banalnie prosta. Otóż Gosek przyzwyczaił się do czasów, kiedy PiS miał własną marszałkinię i marszałka, czy własnego rezydenta, którzy oczywiście hurtowo klepali wszystko, co przyszło z Nowogrodzkiej. No wtedy nie istniało coś takiego jak jakaś analiza czy skutki uboczne, nie mówiąc już o w ogóle jakiejś konstytucyjności. Liczyło się jedno.
Czy to wzmacnia władzę PiSu? Jeżeli tak, podpisywać, przepychać, wciskać nocą, przepychać kolanem. No ale nagle przyszła nieoczekiwana zmiana i Sejm zaczął powoli, ale jednak działać normalnie. Projekt zaczęto czytać, sprawdzać, konsultować, weryfikować i dogłębnie analizować. No i wtedy Gosek patrzy na to jak na jakiś zamach stanu. No, no bo jak? Ustawy PiSu nie trafiają automatycznie do Dudy? Nie przechodzą w pięć minut? Nikt nie dzwoni z Nowogrodzkiej, by przepchnąć ją kolanem? Skandal! No ale prawda jest, szanowni państwo, banalnie prosta i teraz już całkiem na serio. Jeżeli projekt jest szkodliwy, Sejm odkłada go na bok. Naturalna konsekwencja. Jeżeli jest napisany na kolanie, po prostu trafia do śmieci, trafia do kosza. Jeżeli jest sprzeczny z prawem, nie ma prawa wejść poza komisję. No a większość z tych projektów PiSu to oczywiście próba cementowania własnych kryminalnych przestępstw, co oczywiście wywołuje w nich jakąś frustrację, że przepychanie prawa nie będącego prawem, bo to prawo łamie prawem kolanem, jest oczywiście dla nich anomalią. To się nazywa, szanowni pisowcy, normalne państwo. Po ośmiu latach tej mafii, oczywiście, że brzmi to jak jakieś science fiction. No ale właśnie, drogi Gosku, zmartwimy cię. Tak właśnie działa demokracja. Jak państwo oceniacie wynurzenia internetowe Goska, zachęcam w tej kwestii do tego, by podzielić się swoimi myślami z nami i naszymi widzami. Temat numer trzy. Dzisiaj uprzedzam, prawdziwa perełka. W trakcie rozprawy dotyczącej ataku na szpital przez Brauna, sprawy, która może skończyć się dla niego nawet pięcioma latami bezwzględnego więzienia, Grzegorz Braun postanowił wygłosić wniosek, który na pewno jak i występ Przydacza, ale nie telewizyjnego, a bardziej przejdzie do archiwum polskiego sądownictwa. Otóż Braun oznajmił, że chce sam być sędzią we własnej sprawie, bo według niego każdy niezależny sąd jest <laughs> przecież że lewacki i europejski. No jest to moment, gdy człowiek waha się w swojej głowie, czy to jeszcze polityka, czy może jakaś sala w psychiatryku.
Pan sędzia powołał się na ideowość tej młodzieży. Otóż jeżeli do pana sędziego lewackie, klimatystyczne fantasmagorie przemawiają jako wyraz ideowości, no to ja jestem wprawdzie odporny i nie uciekam od razu z krzykiem, ale z ostrożności procesowej wolałbym, żeby sądził mnie ktoś, komu bliższe są standardy cywilizacji łacińskiej, a jak najdalsze są standardy rewolucji światowej, prowadzonej także na odcinku zielonym, tęczowym, różowym i innym.
A więc jeszcze raz, proszę się wyłączyć, panie sędzio, a będzie to z pożytkiem doczesnym i wiecznym państwa i narodu polskiego.
Wyobraźcie sobie Państwo ten precedens. Otóż e, każdy oskarżony przychodzi do sądu i wzorując się na Braunie, neofaszolu, neonaziolu mówi: dzień dobry, od dzisiaj to ja poprowadzę własną sprawę, dzisiejszą sprawę, proszę wyłączyć tego sędziego, proszę siebie wyłączyć, bo on ma poglądy. Brzmi absurdalnie? No bo jest absurdalne. To jest tak oderwane od prawa, logiki i zdrowego rozsądku, że trudno uwierzyć, że padło z ust, ja wiem, że on nim nie powinien być, ale jednak trzymajmy się tej nomenklatury i faktów, europosła. No ale padło. No i co gorsze, w PiS zaczyna się pojawiać coraz więcej ludzi, którzy udają, że ten kierunek myślenia jest odważny, patriotyczny, antyestablishmentowy, wręcz katolicki. To jest naprawdę takie niebezpieczne, po prostu groźne, bo pokazuje, jak bardzo duża część prawicy, tej patoprawicy, flirtuje z ideologiami skrajnego antysystemowego radykalizmu. I nie mówię oczywiście, że wszyscy, no ale nie da się ukryć, że większość i że Braun robi w tej przestrzeni coraz większą karierę jako idol skrajnie odklejonego elektoratu. A PiS, zamiast powiedzieć wprost, że jest to idiotyzm, zaczyna przytakiwać, mrugać okiem czy szukać poparcia u jego wyborców, dbając tylko i wyłącznie o własne słupki sondażowe. Tak się właśnie rozmywa, drodzy Państwo, granica między prawicą parlamentarną a radykalnym, antysystemowym, antynaukowym, antylogicznym, antymoralnym marginesem społecznym. To już nie jest polityka, jest jakiś niekontrolowany dryf. Nie bójmy się tych słów, ale w stronę łajdactwa. Jak jest Państwa zdaniem, zachęcam i w tej kwestii do wspólnej dyskusji na dole w komentarzach. Na koniec, jak zwykle, mój gorący apel i serdeczna prośba to, by kliknąć subskrybuj nasz kanał, po to Państwu nic od nas nie uminęło. A jak wiecie, spotykamy się zawsze trzy razy dziennie. Ja o godzinie dziesiątej, o siedemnastej, Mariusz Gzyl po godzinie dwudziestej piętnaście. Zachęcam, ten dzwoneczek nic nie kosztuje, a nam naprawdę pomaga w tym, by kanał urósł w siłę. Przy okazji polecam Państwa uwadze checkpress kropka p l, to nasz portal informacyjny i raz jeszcze zapraszam gorąco do korzystania z antyprawak kropka p l, to nasz sklep, z którego dochód pozwala nam inwestować w sprzęt, technologię i ludzi. Na koniec moja gorąca prośba Państwa, łapki w górę, komentarze, udostępnienie oczywiście, subskrypcje. Liczę na Państwa zaangażowanie. Zapraszam na jutro punktualnie o dziesiątej i niezmiennie o siedemnastej nasze dwa spotkania. Wszak to kolejny dzień powszedni, a więc kolejny dzień, kiedy PiS dostarcza nam kolejną dawkę absurdalnych momentów E, po prostu, które udowadniają, że uwypuklanie ich łajdactwa jest po prostu patriotycznym, demokratycznym, zwyczajnie ludzkim obowiązkiem. Dobrego i spokojnego dnia. Do zobaczenia jutro, punktualnie o dziesiątej przed południem. checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.